Dzisiaj Kosiankę odwiedzili katecheci. Znany z in, znani z innych zdjęć i filmów katecheci to są bardzo grzeczni, pobożni ludzie. Oni, dzięki nim właśnie je, mamy tutaj Gabrysię na tej W S C.
Mamy to maleństwo.
Tak, ja jestem księdzem, ale jakoś się tak, tak wyszło, no.
Tak wyszło. Dzięki nim mamy Gabrysię. Tam z tyłu chowa się siostra, <laughs> siostra Agnieszka, <laughs> która ją urodziła. Katecheci są w porządku. Mam dla nich ten chleb z Częstochowy. Zaraz przyniosę i poczęstuję ich chlebem i solą i podlaskim bimbrem. Właśnie. Są, jesteście w Kosiance już chyba czwarty rok.
Tak pewnie będzie.
Cztery lata.
Rok tak, ale razy więcej.
Cztery lata.
Ale razy więcej, bo jeszcze w zimę byliśmy na morsowaniu kiedyś.
No właśnie. I jeszcze wam nie obrzydła Kosianka. Dobrze, bardzo się cieszę. Ja jako sołtys witam was oficjalnie i...
Ja jestem dłużej.
A to jest syn sołtysa i wnuczka sołtysa. I bardzo się cieszę. No, na, postanowiłem nagrać film wam wcześniej, dopóki jesteście trzeźwi jeszcze.